Konkrety. Właśnie tego najbardziej wymagają klienci, kiedy z nimi rozmawiamy o tym, jakie będą zalety prowadzenia kanału na YouTube. I dzisiaj właśnie o tych konkretach sobie porozmawiamy na przykładzie kanału jednej z naszych klientek. Do naszej klientki najczęściej zgłaszają się te osoby, które chcą zabezpieczyć swój kapitał, swój majątek, zabezpieczyć przyszłość swoją i swojej rodziny. No i mniej więcej dokładnie z tym samym zgłosiła się do nas właśnie Anna Maria Panasiuk, z tym, że no tu jest taki mały twist, bo ona chciała zabezpieczyć całą swoją wiedzę merytoryczną, którą zgromadziła przez te długie, długie lata. No i właśnie to zabezpieczenie miało być w postaci nagrania filmów i opublikowania ich na kanale YouTube.
Bolączką Ani w temacie jej niszy jest to, że ludzie nie bardzo rozumieją, czym ona się zajmuje. Kiedy podjęłaś decyzję o tym, by prowadzić kanał na YouTubie, jaki był twój główny cel biznesowy?
Ja myślę, że tych powodów mogło być kilka. Na pewno podstawowy to było to, żeby było wiadomo, co, czym się zajmuję, prawda? I, czyli cel taki P R-owy.
I na czym zależało Ani? Na tym, żeby wzmocnić swoją markę osobistą przez to, by ludzie zaczęli rozumieć, z czym je się w ogóle jej branża, co ona dokładnie robi i dzięki temu budować wizerunek specjalisty w tej swojej branży niszy. Anna na samym początku powiedziała mi, że właśnie ma wrażenie, że w Polsce jest bardzo mało wiedzy na ten temat i ona chciałaby być taką pionierką w tematach właśnie jurysdykcji, spółek zagranicznych, zabezpieczania majątku, inwestowania na przykład w złoto i po prostu w zarządzaniu majątkiem.
Tak, no bo w internecie do tej pory można było znaleźć gdzieś tam dużo jakichś takich doradców majątkowych, którzy no czasem dawali jakieś dziwne porady. Natomiast no tutaj bardziej chodziło o to, żeby skupić się na tych ludziach, którzy są gdzieś tam już w biznesie trochę dłużej, e, zrobili już trochę więcej pieniędzy lub na przykład dorobili się też w ostatnim czasie na przykład na kryptowalutach czy na programowaniu i tam sobie odłożyli dobre pieniądze i chcą teraz, żeby te pieniądze się zabezpieczyły na przyszłość, a nie chcą wykonywać jakichś takich nerwowych ruchów, tylko bardziej tak no, podejść do tych pieniędzy z rozwagą i z rozsądkiem.
Dobrze, że o tym powiedziałeś, że w tej branży mm, osoby, które gdzieś tam edukują, niekoniecznie idą torem takim profesjonalnym i merytorycznym, ale częst-, bardzo często opartym na kontrowersji. I my już na samym początku z Anną y, ustaliliśmy, że my nie chcemy totalnie iść w tym kierunku. Że nam zależy na tym, żeby zrobić to z taką rozwagą, spokojem, na bazie danych, wiedzy i tak naprawdę od dwóch lat, kiedy prowadzimy Ani kanał, on się totalnie nie opiera na kontrowersyjnych tematach, a mimo to nadal bardzo dobrze prosperuje.
Tak, no, tak, no tam, tam nie znajdziecie jakiegoś straszenia y, tego, że jest wojna i w ogóle wszystkie pieniądze zamień złoto w srebro i tak dalej, tylko raczej Takie właśnie, no, można powiedzieć, że w pewien sposób takie no, roz, rozsądne podejście do tego i takie bardziej długofalowe, a nie do tego, żeby łapać te srogi, sroki za ogon tu i teraz. Nie?
Mhm.
No dobrze, ale to chyba tyle, jeśli chodzi o to, czym się zajmuje kanał. Jeśli chcecie więcej informacji o tym, czego dotyczy kanał, no to oczywiście wchodzicie właśnie w link, który znajduje się w opisie i jesteście na kanale Anny Marii i tam możecie się już wszystkiego dokładnie dowiedzieć. A teraz przechodzimy do tego, jak i dlaczego miał działać dla Anny YouTube.
No pierwszą najważniejszą rzeczą jest tak naprawdę budowanie swojego P R-u, budowanie swojego wizerunku eksperta, edukacja ludzi poprzez swój kanał i takim bardzo pośrednim, ale ważnym celem był rozwój Anny. Jeżeli chodzi o wystąpienia publiczne, jeżeli chodzi o występowanie przed kamerą, ona już na samym starcie powiedziała, że ona chce się w tym rozwijać. Na nagraniach u niej był chociażby Adrian Gorzycki, była na warsztatach u Tomka Kamela, więc ten cały progres Anny od początku istnienia kanału do teraz jest naprawdę ogromny.
Tak, więc jeśli zastanawiacie się nad tym, jakie są zalety z prowadzenia kanału na YouTube, to to warto też pomyśleć o takich właśnie nieoczywistych aspektach i to jest właśnie jeden z nich. Jeśli będziecie cyklicznie trenowali występowanie przed kamerą, no to w przyszłości Wam też będzie łatwiej na przykład w wystąpieniach publicznych, bo będziecie mieli już jakieś tam doświadczenie po prostu w mówieniu płynnie do kamery.
Co właśnie po roku już naszej współpracy, jaki ten YouTube dał Ci korzyści?
Na pewno zrealizowałam cel marketingowy, ten P R-owy. Na pewno zrealizowałam ten cel związany z dodatkowymi kompetencjami. Dodatkowo myślę, że wydarzyło się coś, czego się nie spodziewałam, czyli ten taki e, udział w edukacji przedsiębiorców, czyli jak gdyby dostarczenie wiedzy, której nie ma. To się spotyka z bardzo pozytywnym odbiorem.
No i tak naprawdę najważniejszy punkt, czyli to, żeby przez kanał budować sobie bazę nowych klientów.
No tak, i to też później zamienia się w to, że proces zakupowy czy proces podejmowania decyzji też się skraca, no bo jeśli możemy większość tego, co dotyczy właśnie tego procesu wdrożenia klienta, obejrzeć na kanale, wiemy, jaką wiedzą dysponuje ktoś, kto do nas mówi, no to decyzję nam też jest łatwiej podjąć i na ewentualnej rozmowie wdrożeniowej czy czymkolwiek takim, no nie trzeba aż na tyle pytań odpowiadać, bo są one już uzupełnione i wyczerpane w, na kanałach, na kanale YouTube w filmach. No mieliśmy wyznaczone takie cele, które później przyniosły swoje efekty, ale o efektach będziemy mówili za chwilę. Natomiast żeby te cele zrealizować, no to trzeba było pewne rozwiązania wprowadzić w życie i Pierwsze, pierwszy opublikowany film na kanale mamy gdzieś w połowie marca, które, którego roku?
trzydziestego marca dwa tysiące dwudziestego drugiego.
dwa tysiące dwudziestego drugiego, czyli no już ponad dwa lata temu.
Witam bardzo serdecznie wszystkich zainteresowanych tematyką wealth managementu, czyli interdyscyplinarnej dziedziny mającej na celu strategiczne zarządzanie majątkiem.
No ale żeby ten pierwszy film się mógł pokazać, to zostały poczynione pewne kroki. I teraz jakie to były kroki i jak działa cały proces powstawania tego kanału.
Najważniejszym zadaniem Anny było przygotowanie treści merytorycznej pod scenariusze, no a później wystąpienie przed kamerą i przeczytanie tych tekstów z promptera. Z kolei po naszej stronie było nagranie tych treści, montaż, publikacja oraz reklama. Także Annie zostały przypisane osoby odpowiedzialne za te konkretne etapy. Operator, montażysta, osoba publikująca i specjalista od reklam.
Tak, no i jeszcze w międzyczasie na całej przestrzeni tego, kiedy współpracujemy z Anną, mieliśmy też spotkania, w których analizowaliśmy sobie kanał, gdzie przechodziliśmy przez wszystkie liczby, statystyki i tak dalej, żebyśmy mogli wypracować gdzieś tam pomysły na kolejne odcinki lub na to, jak ułożyć content plan, bo tutaj też w związku z tym, jakie były wyniki, też podejmowaliśmy wspólne decyzje na temat tego, czy publikujemy więcej materiałów, czy mniej.
Na ten moment na kanale jest osiem tysięcy subskrybentów, jest opublikowane osiemdziesiąt osiem filmów i dwieście trzynaście shortów. Więc to są bardzo, bardzo ładne liczby. Co jest w ogóle ważne, to to, że regularne przez około rok publikowanie odcinków raz w tygodniu dało Annie na tyle zbudowaną już taką markę, na tyle algorytm YouTube'a polubił ten kanał z racji regularności, z racji merytoryki, z racji bardzo dobrych statystyk, chociażby przez współczynnik klikalności miniatur czy, czy średni procent obejrzeń, że kiedy zmniejszyliśmy liczbę publikacji do dwóch, trzech w miesiącu, ten kanał nadal świetnie prosperował.
Tak, no tutaj się kłania oczywiście efekt kuli śnieżnej, dlatego że no już zbudowana baza filmów i to takich często filmów evergreenowych, które opisują konkretną jurysdykcję podatkową, które oczywiście gdzieś tam w czasie się zmieniają, te jurysdykcje, ale no powiedzmy ten rok, dwa można uznać, że one są stałą e, wartością. No i dzięki temu, że te właśnie filmy są takie evergreenowe, no to ludzie do nich wracają i cały czas się one odtwarzają, cały czas są oglądane przez widzów. Stąd ta taka linia bazowa wyświetleń cały czas jest na bardzo dobrym poziomie, ona cały czas rośnie i te nowe filmy po prostu trafiają już na trochę bardziej podatny grunt, no i dzięki temu też zasięgi tego kanału rosną.
Okej, więc jakie treści były tworzone na kanale Anny Marii Panasiuk przez te ostatnie dwa lata? Po pierwsze, filmy typu Gadająca Głowa, gdzie Anna dzieli się swoimi doświadczeniami zdobytymi przez dwadzieścia lat w, w jej branży.
A po drugie, i bardzo ważne, to zapraszanie do swojego kanału specjalistów z tej branży. Osób, które na przykład specjalizują się w kruszcach, prawników, czy na przykład Maciej Filipkowski z kanału Zaprojektuj swoje życie. Co jest ważne, to to, że YouTube Anny stał się takim filarem marketingowym. Filmy z kanału zostały później wykorzystywane jako podcast, jako artykuły na bloga Anny, jako shorty na przykład na social media, na Instagrama, Facebooka, jako posty na LinkedIna. Także YouTube stał się takim hubem marketingowym firmy Anna Maria Panasiuk.
Tak, no i tutaj jeszcze ważnym elementem, o którym nie powiedziałaś, jest to, że no, na bazie już tej dłuższej współpracy i chęci zobaczenia, jak rynki zagraniczne zareagują na takie treści właśnie, które produkuje Ania, no stworzyliśmy też kanał anglojęzyczny w oparciu trochę o sztuczną inteligencję, która nam pozwoliła filmy ładnie przetłumaczyć na język angielski. I równolegle, kiedy pojawiają się filmy w języku polskim, to na drugim kanale pojawiają się też filmy w języku angielskim.
So where else can you live if you want to sell your crypto? Or maybe you have other investments to sell and are thinking about moving out of your country. Today, I'll tell you about Poland.
Więc jeśli byście myśleli o tym, czy możecie zawojować też rynki zachodnie, to tak jak najbardziej możecie i to nie musicie filmów dwa razy nagrywać, wystarczy je nagrać raz po polsku, a no, dzięki specjalnym maszynkom możemy z tego zrobić też kanał anglojęzyczny.
No dobrze, no to powiedzmy sobie teraz o efektach.
To najpierw zastanówmy się, czy efekty z tych celów, które były ustalone, zostały zrealizowane i w jaki sposób.
Annie bardzo zależało na tym, żeby edukować swoją widownię. Na ten moment na kanale mamy prawie dziewięćdziesiąt filmów. Kanał ma ponad osiem tysięcy subskrypcji, jak już, subskrypcji, jak już mówiliśmy. Więc udaje się tymi treściami dotrzeć do ludzi, których faktycznie interesuje ta tematyka.
I też udaje się tych ludzi zainteresować tą tematyką, no bo nie wszyscy to są te osoby, które trafiły tam z zamiarem oglądania tych filmów lub poprzez wyszukiwarkę. Duża część osób też ma te treści polecane, więc miniatura, tytuł zainteresowały te osoby i zostały widzami kanału.
I tak jak Ania powiedziała na początku, że ona chciałaby, żeby ludzie wiedzieli, co ona robi, no to efektem, świetnym efektem prowadzenia kanału jest to, że ona nie musi już mówić o tym, kim jest i co robi, bo klienci, którzy do niej przychodzą, najczęściej już to wiedzą. Że to nie ona teraz szuka klienta, tylko klient wie, że naprawdę chce współpracować konkretnie z tą osobą. Czujesz, że klienci trochę inaczej cię odbierają, jak zobaczą twoje wystąpienie na przykład na kanale YouTube?
Zdecydowanie tak. Ja myślę, że to jest bardzo ważne, że jak do mnie teraz przychodzi klient, ja nie muszę mu tłumaczyć, kim jestem.
Ja nie muszę się zastanawiać, co on o mnie myśli, bo tą robotę zrobił kanał.
Tak, i to też jest jedna z takich niedocenianych cech prowadzenia kanału na YouTube firmowego, no bo możecie sobie łatwo wyobrazić to, że właśnie dodaliście, nie wiem, pięćdziesiąt dwa filmy na kanał, czyli minął rok publikowania materiałów, macie już zgromadzoną jakąś widownię i jedziecie sobie na event i takie coś jak networking będzie dla Was dużo, dużo bardziej proste, bo jeśli jest ktoś, kto interesuje się Waszą niszą i ogląda Wasze filmy, no to będzie trochę tak o Was myślał, jakby was, was już znał. I prawdopodobnie te osoby będą do Was podchodziły na takim evencie, a nie Wy do nich i one będą już, już Was kojarzyły. No i te pierwsze lody będzie dużo, dużo łatwiej przełamać.
Mhm. Właśnie na jednej z rozmów na temat wyników kanału Anna powiedziała mi y, piękne słowa a propos właśnie prowadzenia kanału, że moi najwięksi klienci są właśnie z YouTube. I sobie myślę, no, czy jest lepszy dowód na to, że rozpoczęcie działań z kanałem na YouTube było dobrym pomysłem? Chyba nie.
Tak, i to, i to jest też kolejny taki dowód z serii tych, którymi no choćbyśmy chcieli, to bardzo trudno będzie to wyrazić liczbami i jakimiś konkretnymi statystykami czy metrykami. Natomiast no, to są te efekty, które wy samodzielnie będziecie namacalnie ich doświadczać.
Patrząc na wyniki kanału Anny Marii Panasiuk, uważam, że w branży finansowej jest faktycznie jeszcze dużo niezagospodarowanej przestrzeni, w której można się pojawić, w której można zbudować swój autorytet i przyciągnąć do siebie swojego potencjalnego klienta.
Tak, no Anna zdecydowanie jest też dobrym przykładem dla wszystkich, którzy właśnie są w branży finansów, czy powiedzmy w prawniczej lub w każdej takiej, która jest kojarzona powiedzmy z pieniędzmi i takim dosyć poważnym nastawieniem, że nie musicie robić kanału, który będzie jakimiś fajerwerkami, który będzie miał montaż rodem z TikToka. Nie, możecie pozostać sobą. Ważne, żebyście mówili o przykładach, o tym, żeby starać się swoje teksty opierać o konkrety. I jeśli do tego dołożycie systematyczną, sumienną pracę nad takimi filmami, no to właśnie po takim czasie, jak tutaj powiedzieliśmy, możecie się spodziewać podobnych efektów. No więc nie pozostaje nic, jak was zaprosić do tego, żebyście stawali przed kamerą, próbowali swoich sił, a jeśli chcielibyście ułożyć strategię i plan na swój kanał YouTube'owy, no to w opisie tego filmu znajdziecie linki i będziecie mogli z nami się skontaktować, umówić bezpłatną konsultację, a my postaramy się was poprowadzić za rękę przez świat YouTube'a, tak żebyście skończyli ze swoim dobrze prosperującym kanałem.